Gdy wrocławscy policjanci z Wydziału do Zwalczania Przestępczości Gospodarczej wkroczyli na teren przedsiębiorstwa, znaleźli kompletną linię produkcyjną oraz tysiące gotowych wyrobów. W tym między innymi kołpaki, gumowe przeciwbłotne osłony, nalepki oraz listwy progowe do najlepszych samochodów niemieckich, amerykańskich i japońskich. Części były sprzedawane nie tylko w Polsce, ale też za granicą.
Każda umowa o posługiwanie się znakiem towarowym ma swoją określoną cenę, więc przypuszczam, że w tym przypadku właściciel tej firmy znaczne wartości zaoszczędził.
Nas interesują głównie producenci, bo jeżeli nie będzie tych producentów naruszających prawa autorskie, pra- zastrzeżone znaki towarowe, również nie będzie tych dystrybutorów, którzy będą je rozprowadzać.
Wielkie zachodnie koncerny zatrudniają w Polsce prywatnych detektywów, którzy pomagają policji tropić przemysłowych piratów.
Question is whether the customer can afford it.
Problem polega na tym, że nie każdego stać na drogie oryginalne części.
Someone who's got a lot of money can really afford, you know, original goods in their original form.
Naturalne jest więc, że nabywcy szukają tańszych. Czy również lepszych? To właśnie jest podstawowe pytanie.
However, you know, I mean, people desire.
Zdjęcia operacyjne wrocławskiej policji zostały wykorzystane przez znany koncern samochodowy do zrealizowania własnego filmu szkoleniowego. Oglądacie Państwo jego wersję roboczą. Polska została w nim przedstawiona jako kraj, gdzie znaki firmowe fałszowane są masowo. Wcześniej za taki raj dla przemysłowych przestępców uchodziły Tajlandia i Malezja. Zachodnie koncerny oceniają, że w związku z działalnością polskich piratów tracą rocznie kilkanaście milionów dolarów.